Cześć, w tym wideo zdradzę Ci 10 moich ulubionych narzędzi AI do tworzenia treści na social media. Każde z tych 10 narzędzi sprawdziłem w boju i te 10 narzędzi zaoszczędzą Ci dziesiątki godzin na tworzeniu wartościowych treści na Twoje social media, które pozyskują klientów do Twojej firmy. I narzędzie numer 1 to Captions AI. Aplikacja Captions na telefon to narzędzie AI, z którego korzystam najdłużej oprócz czata GPT od ponad 2 lat. Aplikacja Captions pozwala w sposób szybki tworzyć wideo rolki. Wszystko z poziomu kciuka. I zobacz, wybierałem na przykład opcję AI Creators i mamy na przykład opcję AI Bliźniak. Możemy tu stworzyć naszego bliźniaka. Wystarczy, że nagrasz 60-sekundowe wideo i aplikacja Captions stworzy Twojego bliźniaka AI. Później wystarczy, że wkleisz tekst, skrypt Twojej rolki do aplikacji Captions i aplikacja Captions na podstawie tego bliźniaka stworzy wideo rolkę bez Twojego fizycznego udziału, który będzie mówił Twoim głosem, Twoją mową ciała, Twoją intonacją. Zobacz, jaka to jest przestrzeń do zarabiania pieniędzy. Tworzysz takiego bliźniaka dla swojego klienta i później tworzysz dla niego rolki nawet bez jego udziału. Kolejna moja ulubiona opcja to AI Edit. Tutaj edytujemy nasze rolki jednym kliknięciem. Wystarczy, że wybiorę wideo, które chcę edytować.
Cześć, z siedziby Żabki w Poznaniu.
Klikam zastosuj, kontynuuj.
Cześć, z siedziby Żabki.
Wybieram jeden ze styli, w jakim chcę, aby moja rolka została utworzona.
Think smart. Move smart.
Są style różne, należy dopasować je pod siebie.
It's about balance, not just sacrifice.
Klikam tę opcję i zobacz, dosłownie po 5 sekundach mam piękną roleczkę z
You need to grind.
Cześć, z siedziby Żabki w Poznaniu.
pięknymi napisami, wszystko spójne.
Dzisiaj nagrywamy gościnny kurs właśnie dla Żabki, pod patronatem Żabki, dla Studium
Bajka. Oczywiście style napisów możemy sobie edytować, jest tutaj mnóstwo opcji. Możemy wgrywać efekty, zbliżenia, oddalenia, a to wszystko z poziomu kciuka. Link do Captions oczywiście w opisie tego wideo.
PL.
I jedna z moich ulubionych funkcji w Captions AI to teleprompter. Opcja przydatna właśnie dla osób, które chcą nagrywać rolki, ale nie są w stanie zapamiętać całego tekstu. Tutaj możesz wkleić cały tekst, klikasz nagrywanie i ten tekst pojawia się na ekranie Twojego monitora, dzięki czemu nie zapomnisz nawet słowa. I narzędzie numer 2 to jedno z moich ulubionych narzędzi AI, z których korzystam też od ponad roku. Narzędzie Minvo. Minvo również służy do edycji krótkich wideorolek, tak jak Captions, ale ja korzystam z Minvo do czegoś innego. Tworzę mnóstwo materiałów wideo na mój YouTube i wystarczy, że do Minvo wgram link do mojego długiego filmu na YouTubie. I przykład, to wideo gościnne, które nagrałem u Tomka Guzika, które trwa 50 minut, wgrałem link z tego filmu właśnie do Minvo, a Minvo utworzyło z tego jednego filmu około 20 rolek w sposób automatyczny. Minvo wstawiło napisy w języku polskim. To wideo to rozmowa mojej osoby z Tomkiem Guzikiem. Minvo świetnie znajduje kontekst, kiedy dany rozmówca mówi, więc wtedy kamera jest skupiona na nim, a w innej rolce, kiedy ja się wypowiadam, jest kamera na mnie, tak? Jest tu mnóstwo opcji. Minvo znajduje kontekst, kiedy zaczynamy jakąś myśl w filmie i kiedy ją kończymy i z tego tworzy krótkie wideo. Jest też w Minvo jedna z mega opcji, która mnóstwo oszczędza mi czasu. Mogę połączyć narzędzie Minvo z moimi wszystkimi profilami na mediach społecznościowych i mam tutaj jeden wspólny kalendarz publikacji. Nie muszę logować się z taką rolką na każde social media oddzielnie, robię to z poziomu Minvo. Wybieram dzień publikacji danej rolki i Minvo za mnie publikuje te rolki na wszystkich moich social mediach. Są to hektolitry godzin zaoszczędzonych tygodniowo. I ostatnia rzecz, za którą kocham Minvo, to oczywiście ceny. Zobacz, pakiety zaczynają się tak naprawdę od 3,5 dolara, około 12 zł dziennie, czyli mniej nawet niż jedna kawa miesięcznie i masz to narzędzie, które za Ciebie odzyska mnóstwo godzin. Link do Minvo oczywiście w opisie tego wideo. I narzędzie numer 3 to Canva. Jeśli jeszcze jakimś cudem nie korzystasz z Canvy, koniecznie nadrób to. Z Canvy korzystam przy tworzeniu reklam, postów i Canva oczywiście oprócz tworzenia treści ma jedną ukrytą funkcję. Jest to Content Planner. Zobacz, tutaj klikamy More, więcej, mamy Content Planner i z poziomu Canvy możemy publikować posty graficzne na naszych social media, na Facebooku, na Instagramie i na LinkedInie. Tak jak Minvo publikuje w sposób masowy rolki, krótkie wideofilmy, tak Canva publikuje za mnie posty graficzne na moich social media. Nie wyobrażam sobie od lat mojej pracy w biznesie online bez Canvy. Link do Canvy oczywiście w opisie tego wideo i przed nami narzędzie numer 4. Narzędzie numer 4 to Localo. Jeśli masz taki profil firmy w Google Moja Firma, Localo służy do optymalizacji i pozycjonowania Twojej firmy na mapach Google. Nieważne, czy działasz lokalnie, czy w całym kraju, tak jak ja, świadczysz usługi online, wizytówka Google Moja Firma to absolutny must have. To tutaj ludzie będą sprawdzać Ciebie, Twoje opinie. Im wyżej jesteś, tym Twój biznes rośnie. I Localo właśnie pozwala na pozycjonowanie tej wizytówki Google Moja Firma. I jedną z rzeczy, która pomaga pozycjonować Twój profil firmy na mapach Google, to regularne dodawanie postów, wpisów właśnie na wizytówce Google Moja Firma. Google widzi, że jesteśmy systematyczni, że dodajemy te treści na naszą wizytówkę i tym sposobem nas pozycjonuje. I Localo właśnie ma opcję tworzenia treści postów właśnie na wizytówkę Google Moja Firma. Zobacz, wystarczy, że kliknę utwórz post, wybiorę, kiedy ma być opublikowany i Localo za mnie opublikuje ten post. Mogę wgrać do tego posta zdjęcie, wpisuję temat mojego posta, klikam zaczynajmy i zobacz, 2,5 sekundy i mamy dobrze sformatowany tekst z emoji podzielony na akapity. Możemy też podlinkować tutaj na przykład numer telefonu. Klikamy zaplanuj i post pojawi się właśnie na naszym profilu Google Moja Firma. Oprócz planowania postów również w Localo możemy planować zdjęcia. Regularne dodawanie zdjęć na profil naszej firmy również wpływa pośrednio na jej pozycję na mapach Google. Możemy wgrać zdjęcia, które chcemy wrzucić na nasz profil. Ja wrzucę na przykład screeny opinii i mamy opcję z Localo AI. Localo samo wyznaczy najlepszy termin na publikację tych zdjęć.
i opublikuje w interwałach czasowych, na przykład codziennie. Również ręcznie możemy oczywiście ustawić harmonogram publikacji takich zdjęć. To nie wszystko, mamy też tutaj zakładkę reputację i opinie i możemy za pomocą localo odpowiadać właśnie na te opinie. Po prostu AI bierze kontekst z opinii i pisze za nas odpowiedź. Jest tu kilka propozycji, możemy na przykład wybrać tę opcję. Klikamy odpowiedz na opinię i zobacz. I trwało to zaledwie 2 sekundy. Merytorycznie i z szacunkiem dla osoby, która nam tę opinię wystawiła. Link do localo oczywiście w opisie tego wideo. I przed nami narzędzie numer 5. Narzędzie numer 5 to woobox, polskie narzędzie, które służy do tworzenia treści oraz do tworzenia pomysłów na treści. Na temat woobox nagrałem na moim kanale oddzielne wideo, zobacz je po tym odcinku. I mamy tu zakładkę po zalogowaniu się media społecznościowe. I mamy m.in. kreator pomysłów na social media. Wystarczy napisać, czym się zajmujemy, jak się nazywa nasza firma i po chwili dostajemy gotowe pomysły na social media. Mamy 20 takich pomysłów. Oczywiście te pomysły możemy skopiować, tworzyć na ich temat rolki, posty na Facebooka, czy też posty na nasz profil Google Moja Firma, wklejając taki tytuł na przykład właśnie w narzędzie localo. Mamy też oczywiście tutaj opcję tworzenia postów. Skopiujmy sobie przykładowy tytuł. Mamy opcję post na social media. Wklejamy, o czym jest ten wpis. Klikamy generowanie i narzędzie localo, zobacz, pisze nam pięknie wysmażony post, również sformatowany pod social media. Mamy tu emoji, mamy podzielone akapity. Jeśli uznamy, że taki post, który stworzyło nam narzędzie woobox, jest dla nas na przykład zbyt długie, mamy tu opcję AI, które mogą na przykład zmniejszyć zawartość tego posta. Link do woobox oczywiście też w opisie tego wideo. I jesteśmy już na półmetku, przed nami narzędzie numer 6, ale zanim to, mam coś dla Ciebie jeszcze. Psst. A jeśli chcesz więcej wiedzy na temat wykorzystania sztucznej inteligencji w Twojej firmie, to przygotowałem dla Ciebie kurs Firma na Autopilocie. Link do tego kursu znajdziesz w opisie tego wideo. Zobacz zaraz po obejrzeniu tego wideo. A narzędzie numer 6 to Gemy od Gemini. Gemini to taki odpowiednik czata GPT od Google. Ja korzystam z Gemini w wersji płatnej, zrezygnowałem z płatnego czata GPT, przeszedłem na Gemini. Gemini to taki odpowiednik czata GPT od Google i w Gemini jest opcja Gemy. Gemy to tacy asystenci AI. Jeśli korzystasz z czata GPT, czy też z innego narzędzia jak Gemini Cloud, no to pewne prompty pewnie wpisujesz co jakiś czas, tak? Powtarzasz te same pytania i zamiast to robić, to właśnie lepiej stworzyć sobie Gema. Gema, czyli takiego asystenta, czyli specjalistę, asystenta w jednej konkretnej rzeczy. Ja stworzyłem kilka sobie takich asystentów, między innymi mam asystenta do tworzenia haczyków, czyli tych hooków, czyli tych wstępów, które będą oglądalne na YouTube, ale mam też asystenta social media. Zamiast pisać w ChatGPT czy w Gemini kontekst o mnie, o mojej firmie, o moich produktach, o moich usługach, to czym się zajmuję, pisać za każdym razem, żeby na przykład Gemini czy ChatGPT napisał mi post na social media, tworzę takiego gema. I w instrukcji dla takiego gema zawieram właśnie całą tą wiedzę. Piszę mu, kim on ma być, na przykład kreatywnym asystentem social media. Mogę też wgrać tutaj dla niego wiedzę. I wgrałem na przykład dwie książki, bardzo fajne książki, między innymi Wojtka Bizuba Odczaruj Social Media. I ten gem ma też dostęp właśnie do tej wiedzy z tej książki i jest dla mnie takim prywatnym asystentem. I wystarczy, że odpalam takiego gema i już rozmawiam właśnie z nim. Nie muszę mu dawać kontekstu, pisać tej całej otoczki kontekstu. On wszystko wie, co ma tworzyć, co ma dla mnie robić. I takiego asystenta mogę też udostępnić, to bardzo ważne. Zwłaszcza jeśli masz w firmie jakiś zespół pracowników, możesz takiego gema po prostu im udostępnić, aby też korzystali z tego. I ja Tobie tego gema, asystent social media, udostępniam. Znajdziesz tego gema w opisie tego filmu. Wystarczy, że klikniesz w link i otworzy Ci się właśnie mój asystent social media. Korzystaj, smacznego. I nie zwalniamy tempa, przed nami narzędzie numer 7, a narzędzie numer 7 to narzędzie Opus Pro. Narzędzie Opus Pro ma podobne funkcje do narzędzia Minvo, które omawialiśmy. Tutaj też wystarczy, że wgrasz jeden długi film na YouTubie, a narzędzie Opus Pro wytnie Tobie nawet 10 wiralowych rolek. A tak wygląda cennik narzędzia Opus Pro. Również link do Opus Pro znajdziesz w opisie tego wideo. Możesz zobaczyć, jak to narzędzie działa za darmo. Wklej link do swojego filmu na YouTubie albo na przykład twórcy, którego interesuje, którego obserwujesz i zobacz, jakie rolki to narzędzie dla Ciebie wytnie. I przed nami narzędzie numer 8. Narzędzie numer 8 to Make. Narzędzie, które służy do tworzenia automatyzacji przepływów pracy. I tak wygląda jedna z moich automatyzacji, która publikuje za mnie posty na moich social mediach, na Facebooku, na Instagramie i na LinkedInie. O Make'u nagrałem oddzielny moduł w moim kursie Firma na Autopilocie. Możesz tworzyć w Make'u automatyzacje nie tylko dotyczące social media, ale na przykład automatycznego odpisywania za Ciebie na maile. Także Make od podstaw w moim kursie i jest też między innymi właśnie lekcja automatyczne publikowanie postów graficznych w social media, gdzie pokazuję, jak taką automatyzację zrobić krok po kroku, ale to nie wszystko. W tej lekcji dzielę się z moimi kursantami właśnie tą automatyzacją. Jest gotowy szablon do pobrania. Możesz go wgrać i możesz wrzucić go do swojego Make'a, a Make ma bardzo hojną wersję darmową, więc możesz zacząć korzystać z Make'a od zaraz za darmo. Pobierasz taki szablon automatyzacji z mojego kursu, wrzucasz do swojego Make'a i voilà! Masz gotową automatyzację za darmo, dosłownie w kilkadziesiąt sekund. Link do kursu oczywiście w opisie tego wideo. I przed nami dziewiąte, przedostatnie narzędzie. Narzędzie Notebook LM. Narzędzie absolutnie genialne, które służy mi głównie do nauki.
Możemy tutaj wgrać źródła, różne źródła, pliki, doksy, filmy na YouTubie, jakieś kursy i na podstawie tego Notebook LM tworzy nam podsumowania, tworzy nam podcasty, tworzy nam filmy wideo, mapy myśli. I jak ja to wykorzystuję przy tworzeniu treści. Dajmy na to, chcę napisać post o najlepszych technikach negocjacyjnych z klientem. Wrzucam na przykład filmy na YouTubie, wystarczy, że wkleję link właśnie do takiego filmu na YouTubie. Wpisałem na przykład negocjacje w biznesie, znajduję 5-10 najlepszych wideo na temat negocjacji na YouTubie, wklejam link do tych wideo właśnie do Notebook LM i później mogę właśnie poprosić Notebook LM. Napisz mi 10 najlepszych technik negocjacyjnych w biznesie. I Notebook LM na podstawie tych źródeł, a źródłami mogą być książki, zdjęcia nawet gazet, filmy na YouTubie, podcasty, wszystko, co da się powiedzieć, napisać, zwizualizować, napisze mi właśnie 10 tych najlepszych strategii. Czyli robi taką jakby syntezę, z tych źródeł robi syntezę. I teraz mogę przekleić właśnie te 10 najważniejszych punktów, na przykład do Gemini czy do Chata GPT i poprosić, aby ChatGPT czy Gemini stworzył mi na podstawie tych 10 punktów perswazyjnego posta na social media, a no, rzeczywiście napisać tylko, czym się zajmujesz, jaka jest Twoja grupa odbiorców, albo wkleić to właśnie do tego Gema, którego Ci udostępniam i on za Ciebie już napisze takiego posta. Wykorzystanie Notebook LM jest tak potężne w biznesie, że nagram na ten temat oddzielne wideo na moim YouTubie. Także subskrybuj ten kanał, aby po prostu tego nie przegapić. I powoli dobiegamy do końca, a przed nami ostatnie narzędzie. Narzędzia, ponieważ możesz tutaj wykorzystać albo ChatGPT, albo Gemini, albo Claude, czy inny model językowy, z którego korzystasz na koniec. W opisie tego wideo udostępniam dwa potężne prompty. Prompt numer 1 stworzy dla Ciebie strategię treści. Wystarczy, że wkleisz ten prompt, napiszesz tylko kontekst o sobie, o swojej firmie, o swoich odbiorcach, o swoich produktach, usługach i dostaniesz gotowy plan 40 pomysłów na treści na Twoje social media, podzielonych na różne kategorie. Na treści edukacyjne, na treści rozrywkowe, na treści inspirujące i na treści empatyczne, czyli te cztery rodzaje treści, które po prostu sprzedają, które budują zaufanie, relacje z Twoją społecznością. I prompt numer 2 to prompt, który napisze Ci post na jeden z tych tematów, które wygenerowała Ci sztuczna inteligencja. Również ten prompt znajdziesz w opisie tej lekcji, zaraz pod tym wideo. Wystarczy, że wkleisz tylko temat, na jaki chcesz napisać post i dostaniesz post, który jest skrojony pod Twoją społeczność, który zaczyna się od mocnego nagłówka, który będzie zawierał liczby, które przyciągają wzrok i który będzie zawierał również podsumowanie i call to action, czyli wezwanie do działania. Post, który będzie napisany w języku prostym, ale eksperckim, ma edukować, ale nie odstraszać zbyt przesadnym, specjalistycznym żargonem. Krótkie akapity, naturalne, perswazyjne brzmienie. I to jest post napisany właśnie na temat, który wkleiłem.
Na przykład, dlaczego 90 freelancerów walczy o zlecenia, podczas gdy reszta ma ich w nadmiarze. I zobacz, jak wygląda ten post. Jest świetnie sformatowany, ma nagłówki, ma emoji, krótkie akapity, przedzielone białymi przestrzeniami, dzięki czemu ten tekst chce się po prostu czytać. Nie jest to odstraszające, jest to post, który chce się po prostu czytać. Link do wszystkich promptów i narzędzi, które wymieniłem oczywiście w opisie tego wideo pod tym wideo. I to był tak naprawdę przedsmak. Jeśli chcesz więcej tego typu narzędzi, więcej gotowych promptów, więcej gotowych narzędzi automatyzacji, to zapraszam Ciebie na mój kurs Firma na Autopilocie. Link do kursu oczywiście pod tym wideo. Do następnego, trzymaj się, cześć!